Dla pielęgniarki chirurgicznej to będzie największe wyzwanie na tym dyżurze. Pacjentka nie ma żył, a do rana musi zlecieć 1,5 litra. Ogląda jedną rękę, drugą, stopy, zakłada stazę. Chwilę waha się, czy otworzyć wenflon. Nie, jednak dzwoni do pielęgniarki anestezjologicznej. Ta od razu zakłada stazę na rękę, maca swoje ulubione miejsce nad kością promieniową. Jakimś szóstym zmysłem wyczuwa żyłę głęboko zatopioną w tkance podskórnej. Czy uda się wbić wenflon pod takim ostrym kątem? W okienku pojawia się krew. Ostrożnie wycofuje mandryn. Opór. Zastawka. Ponownie wprowadza mandryn. Próbuje przejść na ostro. Jęk zawodu rozlewa się po gabinecie zabiegowym, tak jak krew z pękniętej żyły rozlewa się pod skórą. Doświadczona pielęgniarka anestezjologiczna z niechęcią dzwoni po młodszą koleżankę. Ta od razu przynosi USG i midline'a, zasadza się na dół łokciowy, przygotowuje pole, przykłada głowicę, przymierza. Jest! Jest euforia! Ulga! Kolejny dostęp dożylny zabezpieczony.